Turbina Ista Breeze i 2000 W. W tej chwili powiewa sobie wiaterek i jest taka produkcja. Jak widać, akumulatory ładnie naładowane, bo to jest 48 V. Widzimy nawet 50, ponad 50 V jest. Także jak widać, turbina dzisiaj ładnie pracuje, zarabia na siebie. No. Tak to wygląda teraz. No troszeczkę zawiewa akurat dzisiaj. No dzisiaj jest tak fajnie. Dzisiaj jest tak fajnie, także turbina dzisiaj się naprawdę sprawdza. Dziś to już nie można narzekać. No a wieje mniej więcej tak jak... Zaraz tu pokażę przez szybę. O, tak sobie drzewka o się bujają, plandeka tam widać, o. Także taka jest dzisiaj produkcja z tej turbiny. A wieje, o tak, jak pokazuję.